Dzień dobry, moi drodzy. Witam Was Złotowski Dom Kultury, a w nim Aleksandra. Kochani, mamy dwa kartony, które się świetnie otwierają. Do czego będą nam potrzebne? Znacie taką grę statki? To jest fenomenalna gra. Najpierw pokażę instrukcję obsługi. Tak mam ja, tak. A tak ma osoba naprzeciwko, która gra. Mamy zasłonięte nasze plansze, tak? Możemy wykorzystać tą grę jako grę zespołową, możemy wykorzystać ją jako grę tylko we dwie osoby. Kochani, rysujemy dwie plansze. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wy się nauczycie, a rodzice sobie przypomną. I moi drodzy, gra jest bardzo prosta, bo trzeba zrobić dwie takie krateczki. Ta krateczka jest nasza i do niej strzelamy my. Natomiast tutaj na górze mamy przeciwnika. I też malujemy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Teraz dla przeciwnika ustawiamy statki. 1, czteromasztowiec. 4, no maszty tak Wam namaluję. Jak on może wyglądać? W jaki sposób? Chodzi o to, że jeden czteromasztowiec jest zbudowany na bazie czterech kratek. I możemy go ustawić na przykład w taki sposób. No ten już powiedzmy posadzimy, tak? Zrobię Wam tak, żeby on był kolorowy. Są cztery krateczki. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Czyli malujemy sobie z boku. O tak. Jest posadzony w taki sposób. Może być posadzony, kochani, w taki sposób. Tak? I tak, są cztery krateczki. Może być posadzony w taki sposób.
Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Odwrócony. Dwa. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Także macie różne wzory. Teraz bierzemy następnie pisak. Potrzebujemy następnie dwa, dwa razy trzymasztowy statek. Trzymasztowy na przykład ustawiamy sobie o w taki sposób. Jeden, żebyście już widzieli. A drugi ustawimy sobie tak. W tą stronę, tak? Czyli możemy go ustawić tak, możemy go ustawić w taki sposób. A widzicie, tutaj jeszcze zapomniałam o jednym układzie, czteromasztowcu. To może być raz, dwa, trzy i w taki sposób może być również czteromasztowy statek. Teraz będziemy potrzebowali trzech statków dwumasztowych. Czyli jak wiadomo, musi być zbudowany z dwóch krateczek, ale czy będzie ustawiony w taki sposób, czy w taki, tu jest mniej kombinacji. Zaraz go gdzieś umieścimy na planszy. O, na przykład jeden postawimy sobie tutaj i jeden postawimy sobie na przykład tutaj. No i jeden postawimy sobie tutaj. Ważna zasada, moi drodzy, statki postawione nie mogą się ze sobą stykać. Czyli na przykład ten nie może mieć boku połączonego z tym. Musi być między nimi jedna kratka wolna, tak? I potrzebujemy jeszcze cztery statki, tak zwane jednomasztowe. Czyli tu już jest prosto, bo to jest jedna krateczka. Natomiast najtrudniej jest w nie trafić po prostu. I ustawmy sobie tak. Jeden na przykład tutaj. Jeden dajmy tutaj. Jeden dajmy tutaj. I jeden dajmy tutaj.
Oczywiście na tej planszy rysujemy dokładnie to samo i przeciwnik ustawia sobie statki dla nas, tak? Czyli teraz zasada polega na tym, aby przeciwnik powiedział liczbę od 1 do 10 i cyferkę, przepraszam, i literkę alfabetu od A do J, tak? Pierwsze 10 literek alfabetu.
B6.
B6, czyli Barbara szósta. Kochani, sprawdzamy to w taki sposób. Patrzymy, jest B i 6. I co mówimy przeciwnikowi? Pudło. Co robi w tym momencie przeciwnik na swojej oczywiście kartce? Odszukuje, tak? I mówi, zaznacza sobie pudło. Teraz poproszę o kolejną literkę i cyferkę.
J3.
I kochani, szukamy teraz J3. O, patrzcie, mamy znowu pudło. I teraz na swojej planszy zaznaczamy J3 pudło. Dobrze. To poproszę jeszcze jedną.
F5.
F5 pudło. I w taki sposób, tak? No i teraz poproszę jeszcze jedną. Może będzie któraś trafiona.
K3.
H3. Kochani, pudło. Tu mamy też H3, F4. U siebie jak zaznaczamy, tak? No to teraz ja powiedzmy powiem, niech będzie F10, tak? I sprawdzę F9, przepraszam, bo tu nie będziemy nagrywać się tak przez godzinę. Kochani, i mamy w tym momencie trafiony, zatopiony jednomasztowiec. Zaznaczamy go tutaj. F9 i mamy trafiony, zatopiony jednomasztowiec. Kochani, i robimy sobie w tym momencie kropeczkami naokoło, proszę zobaczyć. Jak już jest trafiony, zatopiony, to kropkujemy go naokoło. Dlaczego? Dlatego, żeby tych pól nie podawać po raz ponownie, tak? Czyli teraz możemy podać jakiś inny, na przykład tu będzie I6, tak? I6, o, zobaczcie, i jest trafiony, ale nie jest zatopiony. Czyli teraz możemy, ponieważ on może mieć różne kształty, jak pamiętaliście, no to spróbujemy I5 i sprawdzamy, tak.
Jest trafiony. Proszę bardzo. Czyli to nam pokazuje w dalszym ciągu, że statek nie jest jeszcze zatopiony, tak? No i możemy teraz na przykład J6 i jest to pudło. Aha, czyli jeżeli mamy trójmasztowiec, to jeżeli tu jest pudło, zobaczcie kochani, to wiadomo będzie, że tutaj też będzie pudło. Tak? Bo musimy tylko jeszcze jeden znaleźć. No więc próbujemy dalej. Czy będzie to na przykład I7? I7 sprawdzamy, tutaj jest to pudło, tak? Czyli wiemy już, że tu jest pudło. Zobaczcie, co się dzieje dalej. To od razu tu kropkujemy, tak? I teraz mamy ile możliwości? Raz, aha, tu sobie możemy wykropkować od razu, tu sobie możemy wykropkować, czyli mamy strzałów. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery możliwe kombinacje, żeby go zatopić. Tak na przykład, tak? No i mamy w tym momencie J5 i jest trafiony, zatopiony, robimy mu obrys ładny. I kochani, wykropkowujemy dalej. Także gra nazywa się Statki, jest fantastyczną grą, super się w nią gra, no i się świetnie spędza czas. Także wszystkiego dobrego, kochani. Możemy ją narysować, pamiętajcie, na piasku, na plaży, wykorzystując jako zasłonkę no parawan. Możemy wykorzystać stare zeszyty, możemy wykorzystać kartony od pizzy, możemy wykorzystać właśnie takie inne kartony, w których nam coś przyszło. Ważne, żeby były z zamknięciem, tak, żeby druga strona nie musiała podglądać. Dziękuję serdecznie, fantastycznej zabawy Wam życzę i wszystkiego dobrego.